Polska Chrystusem narodów. To jest chyba najbardziej rozpoznawalne hasło polskiego mesjanizmu i chyba najsłabiej rozumiane. W tym wykładzie chciałbym dokładnie przyjrzeć się, o co w nim chodzi. Nazywam się Paweł Rojek, zapraszam. W poprzednim wykładzie mówiłem o y, trzech sposobach religijnego interpretowania cierpienia zbiorowego. Y, pierwszy to był taki bardzo płytki, mówiący o tym, że po prostu cierpienie jest okazją do dobrych uczynków. Drugi, y, zakorzeniony w tradycji Starego Testamentu, mówi o tym, że cierpienie jest słuszną karą za grzechy, w tym także grzechy zbiorowe. Natomiast trzeci, powiedzmy nowotestamentalny, mówi, że cierpienie może być także szczególnym sposobem zjednoczenia z Chrystusem. To brzmi bardzo teologicznie i rzeczywiście jest to głęboka idea teologii cierpienia. Natomiast tym właśnie teraz chciałbym się zająć, dokładnie spróbować przeanalizować to, o co chodzi w tej formule, do której prowadzi taka interpretacja cierpienia, że Polska jest Chrystusem, Chrystusem narodów. To jest od samego początku to, to hasło wywoływało wiele nieporozumień i krytyki i wręcz zgorszenia, no bo to sugeruje, że no, Chrystus był bezgrzeszny i cierpiał bez żadnego powodu, znaczy nie, to, to nie była żadna kara, on przyjął karę, niewin, niewinnie przyjął karę za, karę za grzechy innych, natomiast w takim razie powiedzenie, że Polska jest Chrystusem narodów, sugeruje, że Polska jest bezgrzeszna i to jest coś, co no, dla wielu było zupełnie, ta sugestia była zupełnie nie, nie do przyjęcia. Nie wiem, Słowacki, tak, pisał tak: biada wam, którzy sobie wymawiacie, że krzyżem podobni jesteście do Chrystusa, nie pomnij na to, że Chrystus niewinnie na krzyżu cierpiał za narody. No to jest oczywista reakcja, gdy mówi się, że Polska i Chrystus mają coś wspólnego ze sobą. Albo Norwid, tak? Za mało zdrowe i, i pod pewnym względem niemoralne to zestawienie się z krzyżem śmiem głosić. Tak? Składnia skomplikowana, ale no, znowu ta sama, ta sama, ta sama reakcja, że to jest, to jest coś bardzo niebezpiecznego w tym haśle, jest coś, jest coś bardzo niebezpiecznego. E, e, dlatego jakby w kontrze do tego hasła Chrystusa Narodów, do którego zaraz przejdę, proponowano mm, jakieś inne, inne symbole, inne metafory. Tak? Mamy świętego, nasz nowy święty arcybiskup Zygmunt Szczęsny Feliński. On mówi tak, to nie, nie, Polska nie była Chrystusem narodów, Polska może była Magdaleną narodów. Tak, przypominam, Maria Magdalena, która opłakiwała swoje grzechy, prawda? No to to jest, to jest raczej w ten sposób należy patrzeć na Polskę, która zgrzeszyła, no to jest ta interpretacja, interpretacja kary, tak? Na, na, nasze grzechy spowodowały upadek, więc, więc teraz to, co powinniśmy robić, to żałować i pokutować, tak jak, tak jak Maria Magdalena. Z kolei Hieronim Kajsiewicz, znowu ten nurt e, e, interpretacji cierpienia jako kary, on mówi, Polska nie jest, nie jest Chrystusem narodów, jest Hiobem narodów. Tak? Hiob, który, Hiob, który cierpiał, ale jego cierpienie nie miało żadnej funkcji odkupieńczej, po prostu e, nie, żadnej zbawczej misji przez to nie, nie, nie prowadzi. Chociaż Hiob tu jest ryzykowny, ponieważ no, w takiej egzegezie chrześcijańskiej Hiob jest oczywiście typem Chrystusa, tak? Więc jakby to, to cierpienie, rzeczywiście Hiob cierpiał niewinnie, tak? Więc tutaj jest dosyć ryzykowne mówienie o Hiobie narodów jest, od razu nas prowadzi do tej wizji, do tej wizji Chrystusa narodów. I nawet Mickiewicz tam czasami też jakby zmiękczał tą interpretację i mówi na przykład, że Polska jest Łazarzem narodów. Łazarz to przyjaciel, który, przyjaciel Chrystusa, który może być wskrzeszony, ale jakby no, to, nie, to nie on dokonuje tego, tego, tego czynu, tylko jest z miłości, a nie ze swoich zasług jest, jest przywracany do życia. Natomiast no, rzeczywiście jest taka idea, tak? Ona jest, ona jest bardzo odważna i bardzo, no tak jak pokazywałem, jakby natychmiast powoduje tysiąc pytań i tysiąc wątpliwości. Natomiast być może jest w tym coś bardzo głębokiego. Jakby to, co, to, co spróbuję teraz zrobić, to najpierw przypomnę kilka sformułowań tej idei, które pojawiają się, no, oczywiście zwłaszcza u Mickiewicza, ale także u Krasińskiego, a potem <clears throat> chciałbym zaproponować kilka interpretacji, uporządkować jakby sposoby rozumienia tej metafory, jak to, tego porównania, jak to można, jak to można rozumieć. I wydaje mi się, że spróbuję pokazać trzy takie rozumienia, że dwa z nich są zupełnie do przyjęcia, a jedno z nich jest naprawdę głęboko, głębokie teologiczne. Dopiero trzecie, które miesza pewne porządki, jest rzeczywiście, jest rzeczywiście nieakceptowalne i no jakby no, nie, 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 nie należy za nim iść. Zacznę od, zacznę od tego sformułowania. No mamy w, w, absolutnie w klasycznych tekstach Mickiewicza, w Dziadach mamy tą, to porównanie i to w kilku miejscach porównanie cierpienia Polski do, do śmierci Chrystusa oraz mamy pewnego rodzaju niejasną zapowiedź zmartwychwstania, tak? W tej wizji e, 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 księdza Piotra, prawda, tam mamy ten opatrznościowy mąż czterdzieści cztery, tak być może to jest coś, co można by traktować jako, jako antycypację zmartwychwstania Polski. Bardziej rozbudowana ta metafora pojawia się w Księgach Narodu i Pielgrzymstwa Polskiego i tam jest jakby no bardziej odsłonięty, szerszy kontekst. Mickiewicz pisze tak. Naród polski nie umarł, ciało jego leży w grobie, a dusza jego zstąpiła z ziemi, to jest z życia publicznego do otchłani, to jest do życia domowego. A trzeciego dnia dusza wróci do ciała i naród zmartwychwstanie.
Ciekawa rzecz, tak? Jakby śmierć narodu traktowana jest jako utrata państwa, jako odpaństwowienie, jako oddzielenie, oddzielenie, przejście życia narodowego do sfery prywatnej. Sfera publiczna jest zajęta przez zaborców i to jest grób, sfera prywatna, w której jest polska kultura, polski język, jest, to jest, to jest traktowane jako grób, a zmartwychwstanie to będzie przywrócenie państwa polskiego, czyli wejście z powrotem sfery polskości ze sfery prywatnej do sfery, do sfery publicznej. W innym miejscu, też w księgach, jest mowa o tym, że śmierć narodu można rozumieć jako oddzielenie emigracji od kraju. Dusza narodu wyemigrowała do, do Francji, a zmartwychwstanie narodu będzie wtedy, gdy wróci do kraju. W księgach pielgrzymstwa pojawia się jeszcze wątek funkcji, jaką zmartwychwstanie Polski, czyli to przywrócenie do życia państwa polskiego, przyniesie innym narodom. Mickiewicz mówi tak: narody zbawione będą przez zasługi narodu umęczonego, czyli Polski. Ofiara Polski, śmierć i potem zmartwychwstanie ma przy, przynieść pewne skutki dla, dla wszystkich narodów. Tyle Mickiewicz. Krasiński. Krasiński pisał, porównywał Polskę i Chrystusa nawet w tajnym memoriale skierowanym do Piusa, Piusa dziewiątego. To jest taki dokument, który on pisał ostrzegający przed polityką rosyjską i tam <clears throat> użył bardzo ciekawego argumentu Krasiński, powołując się na, na, na słowa Chrystusa: wszystko, coście uczynili jednemu z braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Czyli, że ci, którzy cierpią, ci, którzy, że Chrystus w jakiś szczególny sposób obecny jest w tych, w tych, którzy cierpią. A skoro naród polski cierpi, to na tej samej zasadzie Chrystus obecny jest w polskim narodzie. To nie jest dominujący sposób myślenia, natomiast rzeczywiście jakby no, jest to pewien argument, który, który, który można użyć i w, i w tym sensie można poszukiwać uzasadnienia tej frazy Polska Chrystusem narodów przez właśnie pokazanie, że w, cierp- w każdym cierpiącym obecny jest Chrystus. No, mamy to mocne podstawy teologiczne do tego, do, do takiego utożsamienia. Wobec tego w cierpiącym narodzie też jest obecny. I w tym memoriale Krasiński pisał, że Jezus ukrzyżowany w Polsce, cierpiący w niej, niepoznany w niej. Ten sam Chrystus, który powiedział, że do skończenia świata będzie się zawsze ukazywał ludziom pod postacią każdego żebraka, każdej wdowy i każdej sieroty. No to w takim razie cierpienie polskie jest też świadectwem obecności Chrystusa właśnie tak, jak jest obecny w żebrakach, wdowach i w sierotach, tak samo jest obecny w cierpiącym narodzie, narodzie polskim. To jest jeden ze sposobów myślenia, który, jak, jak wspomniałem, nie był dominujący. Natomiast no, najbardziej taką radykalną wizję Porównania Polski do Chrystusa Krasiński formułuje w Przedświcie i to jest wizja o wiele bardziej, o wiele mocniejsza niż nawet to, co pisał Mickiewicz w Księgach Narodu. Mianowicie, no tu wręcz mówi się właśnie o niezawinionym cierpieniu Polski, która Polska bierze dobrowolnie za innych, którym się to cierpienie należy, to my, Polacy, je biorą na siebie i w ten sposób no jakby to ich cierpienie ma jakieś zbawcze skutki dla, dla, dla całego świata. Krasiński, przypominam, uchodzi za takiego najbardziej no, katolickiego i najbardziej umiarkowanego spośród polskich mesjanistów, no to tutaj widać, że w tym momencie naprawdę jest tutaj coś o wiele bardziej, o wiele bardziej radykalnego niż, niż, niż u Mickiewicza. Krasiński pisał tak. My umarli pośród świata, z świętej do świata miłości. On nam bratem, zbawić brata trzeba było z win podłości. Przyjąć na się nie grzech, lecz karę my przyjęli i widziano wśród narodów Polski marę zstępującą w grób na trzy dni. No to jest wiersz tutaj, jakby treść dyskursywna jest ukryta, ale no, idea jest taka, że to Polacy przyjmują karę, która powinna spłynąć na inne narody dobrowolnie. To nie jest efekt naszych, to nie jest efekt poprzednich grzechów, to nie jest efekt jakiegoś przeznaczenia, to jest jakby dobrowolny akt przyjęcia, przyjęcia kar, które słusznie należą się innym, po to, żeby, po to, żeby jakoś doprowadzić do zbawienia świat, inne, inne narody. Więc tutaj rzeczywiście jest sugestia bezgrzeszności i dobrowolności cierpienia, cierpienia Polaków. Jak to wszystko rozumieć? Jak to, jak to złożyć do jakoś całość? Jak, jak to interpretować i czy to w ogóle ma, czy to w ogóle ma jakiś sens, a w szczególności czy to jest sens, który jest akceptowalny teologicznie, czy to jest, czy, czy mamy do czynienia z, jakąś, z jakimś bluźnierstwem czy herezją. No, mamy pewną tradycję badań na ten temat. Tutaj wspomniałbym tylko profesora Bogusława Doparta z Uniwersytetu Jagiellońskiego, który proponował nie mniej niż pięć interpretacji formuły Polski Chrystusa Narodów. Mianowicie to może być albo hiperboliczna fikcja ekspresyjna, albo romantyczna metafora ontologiczna, albo wolnościowa alegoria ideologiczna, albo figura biblijna, która redukuje religię do polityki i wreszcie symbol teologiczny, co jest najbardziej takim życzliwym odczytaniem tej, tej, tej formuły. Ja nie będę analizować tych, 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 tych interpretacji. Zaproponowałbym pewną prostszą analizę i trochę bardziej systematyczną.
Mianowicie chciałbym dokładnie zastanowić się, jak można rozumieć Polskę w tej formule Polska Chrystusem narodów i jak można rozumieć to utożsamienie z Chrystusem. Bo pojawiają się tutaj dwie, dwie opcje. Tak? Znaczy Polska, po pierwsze, Polska może być rozumiana albo jako po prostu jako, e, jako e, naród albo państwo, jako pewien byt ponadindywidualny, a może być też rozumiana jako po prostu suma jednostek, zbiorowość skład, dystrybutywnie, tak mówiąc filozoficznie, tak? Jak, jako, jako po prostu suma indywiduów, suma Polaków. Polska jako coś ponadjednostkowego, kolektywnie, jako państwo, jako naród, to, to jest jedno rozumienie, a Polska dystrybutywnie jako zbiór jednostek, zbiór Polaków, Polska jako Polacy, to jest, to jest drugie rozumienie. I jak rozumieć utożsamienie z Chrystusem? Albo będziemy to traktować jako po prostu porównanie, metaforę, że Polska jest jak Chrystus, czyli nie ma utożsamienia, tylko jest podobieństwo, tak? To, które buduje metaforę. Metafora zawsze opiera się na dostrzeżeniu pewnego podobieństwa między, między, między dwoma członami. Są pewne podobieństwa między Polską i są pewne podobieństwa, które przypominają historię Chrystusa. Historia Polski i historia Chrystusa są trochę podobne do siebie, dlatego ma sens powiedzenie, że Polska jest jak Chrystus. Ale, ale jest też mocniejszy sens, znaczy można powiedzieć o nie tyle o metaforze, co mówiąc technicznie o metonimii, to znaczy o, o naprawdę o utożsamieniu z Chrystusem. No to brzmi może teraz niepokojąco, ale, ale tak naprawdę to jest, jest element takiej głębokiej teologii cierpienia, którą mamy rozwiniętą w teologii chrześcijańskiej, która mówi, że cierpiący człowiek może naprawdę utożsamiać się z Chrystusem. To i jego cierpienie może naprawdę łączyć się z cierpieniem Chrystusa. I to już jest no, teologicznie znaczące utożsamienie. To już nie jest tylko metafora, nie cierpię jak Chrystus, ale cierpię z Chrystusem. Być może o coś takiego też mogło chodzić w tej formule. I teraz składając te rozróżnienia, mm, mamy różne opcje tego, w jaki sposób możemy, możemy to rozumieć. Ja przedstawię najpierw dwa rozumienia, które wydają mi się e, zrozumiałe, co jest już dużo, i e, właściwie akceptowalne, to znaczy e, takie, które nie wywołują jakichś natychmiastowych obiekcji, nie, nie wydają się bluźnierstwem, a wręcz przeciwnie, zwłaszcza ta druga wydaje, wydaje się dosyć głęboko e, zakorzeniona w, w, w takiej no, teologii cierpienia czy teologii męczeństwa. Pierwsza interpretacja mówi tyle. Polska jest jak Chrystus i nic więcej. Polska rozumiana jako naród albo jako państwo i jest jak, to znaczy metafora, jest jak Chrystus. Opowieść o Polsce jest podobna do opowieści o Chrystusie. I nic, niczego więcej, niczego więcej tutaj nie mówimy. I to jest bardzo No może ryzykowna, może niepotrzebna, może dosyć taka śmiała metafora mówiąca o losach politycznych Polski. Co mamy podobnego? Chrystus umarł, zmartwychwstał i dał, dał ludziom zbawienie. No i teraz Polska umarła, Polska rozumiana jako państwo, jako naród, umarła, to znaczy straciła niepodległość, zmartwychwstanie, to znaczy odzyska niepodległość i przyniesie innym zbawienie, to znaczy pomoże innym uzyskać niepodległość. E, możemy się zżymać na to, że ktoś do opisu historii Polski użył metafory religijnej, ale to jest inny zarzut niż herezja. Tak? To jest po prostu no, może nieprzystojne, ale, ale, ale jakoś usprawiedliwione użycie języka religijnego do opisu, do opisu dziejów politycznych Polski. Śmierć, przypominam, tak? To, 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 co, to, co mówi Mickiewicz, tak? Śmierć narodu rozumiemy jako e, utratę tego wymiaru publicznego dla życia narodowego. Tak? Utrata państwa to jest e, e, zstąpienie do sfery prywatnej. Tak? To jest grób, prywatność, e, życie prywatne jest grobem narodu, to jest coś, co nie, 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 nie w pełni się realizuje. Odzyskanie niepodległości to będzie powrót do odzyskanie sfery publicznej, to będzie odzyskanie, odzyskanie państwa. To, to tyle, tylko tyle. To, tak potocznie mówimy, tak? Polska zmartwychwstała w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. To jest jakby tylko metafora mająca powiedzieć tyle, że powstało państwo polskie, tak? Które wcześniej, które wcześniej nie istniało. Czym jest to zbawienie dla innych? Znowu, to, to można traktować bardzo prozaicznie, tak? To znaczy, i to jest coś, co mamy, mamy u, u Mickiewicza bardzo wyraźnie obecne, przynajmniej na jednym z poziomów rozumienia tej metafory, no to jest tyle, że <clears throat> romantycy polscy doskonale zrozumieli, że odzyskanie przez Polskę niepodległości nie uda się, jeżeli nie zrobi się akcji ogólnoeuropejskiej mającej na celu promowanie wizji tego, że wszystkie narody powinny być samodzielne. No, nie wiem, to jak to się mówi, prawo narodów do samostanowienia. Że Polska nie uzyska niepodległości, jeżeli razem z nią nie uzyskają niepodległości wszystkie inne narody w Europie. I to była dobra strategia. Tak właśnie się stało. Tak? Jeżeli przypomnimy sobie rezultaty pierwszej wojny światowej, to, to nie Polska jedna uzyskała niepodległość, tylko razem z Polską całe, na, na gruzach imperiów powstało wiele narodów, które jakby w tym samym momencie, jakby na tej samej zasadzie prawa narodów do samostanowienia uzyskały swoje, swoje państwa. I <clears throat> emigracja polska doskonale to rozumiała i prowadziła akcje nie tyle w imię uwolnienia Polski, co raczej w imię ogólnie uwolnienia wszystkich narodów spod dominacji tego, żeby każdy naród mógł mieć swoje państwo, w którym będzie, w którym będzie mógł, każdy historyczny naród, w którym będzie mógł się, mógł się sam rządzić. I w tym sensie No jakby no to się udało, tak? To znaczy po, uzyskanie niepodległości przez Polskę przyniosło niepodległość wszystkim innym państwom dookoła. Tak? I w tym sensie przyniosło zbawienie rozumiane w kategoriach politycznych, rozumianych jak, jako metafora dla wszystkich, dla wszystkich innych narodów. Mało tego, tam jest, jest, jest ciekawa myśl u Kraśnickiego, gdzie on mówi, że y, historia Polski, y, upadku i odzyskania, upadku trwania narodu mimo braku państwa i odzyskania niepodległości przyszłego, to jest dowód na nieśmiertelność narodów. To jest dowód na to, że narody mogą istnieć nawet bez swojego państwa. I to jest, to jest istotne, ponieważ jeżeli pomyślimy, że w, w tradycji na przykład anglosaskiej naród i państwo to są dosyć zbieżne pojęcia, no to, no to tutaj nasze doświadczenie wyraźnie pokazywało, że mo, może istnieć naród bez państwowości. Także to jest coś, co, to jest coś, co można przetrwać. To jest, no, w tym języku religijnym zastosowanym do opisu polityki to jest dowód na nieśmiertelność narodów. Tak, tak to można, tak to można interpretować. I wydaje mi się, że <clears throat> jakby w takim kluczu, no to ta, to powiedzenie Polska Chrystusem narodów jest no może dziwacznym, ale jakimś zrozumiałym opisem, opisem porozbiorowych dziejów Polski. Tak? To jest, to jest coś, co jakby no, można zrozumieć jako zakodowanie, zakodowanie dziejów narodu, zakodowanie historii Pola- Polski, politycznej historii Polski w języku religijnym. Czemu tak? To jest inna sprawa, skąd to się wzięło, ale no na, na tym poziomie jest to, jest to zupełnie zrozumiałe. Jeżeli będziemy rozumieli, że za każdym razem, gdy mówi się o zmartwychwstaniu, gdy mówi się o zbawieniu i mówi się o śmierci, to nie ma się na myśli żadnych pojęć religijnych, tylko pojęcia czysto polityczne, odzyskanie niepodległości, przy, <clears throat> sprzyjanie niepodległości innych narodów i tak dalej. To, to jest, to jest zupełnie zrozumiałe i, i, i niekontrowersyjne, no chyba że za kontrowersyjne uznamy użycie tego, tego języka religijnego do kodowania, do kodowania pojęć, pojęć politycznych. Natomiast to też nie jest ciekawe. To jest po prostu metafora, porównanie, które, które nie jest, nie jest, nie jest wcale głębokie. Natomiast jest drugi poziom religijny odczytania tej, tej, tego hasła Polska, Polska Chrystusa Narodów, który wydaje mi się no, o wiele bardziej, no jest może bardziej tajemniczy i może trudny do, do, do akceptacji, ale, ale teologicznie jest, teologicznie jest o wiele głębszy. Przy czym tu już nie mówimy o Polsce jako o państwie albo o, o Polsce jako o narodzie, tylko mówimy o Polakach. Mówimy o, o, o indywidualnych ludziach. To jest bar- bardzo istotne, że tutaj naród musi być rozumiany jako dystrybutywnie, jako, jako, jako ludzie poszczególni. I ci ludzie mogą y, Już w sposób nie tyle metaforyczny, co realny i yy, rzeczywisty utożsamia się z Chrystusem. No to jest oczywiście język teologiczny, który dla wielu jest trudno zrozumiały i jakby budzi, może budzić nieufność, no ale jakby z punktu widzenia teologicznego to jest, to jest w porządku. Tak? Znaczy każdy człowiek na mocy chrztu powołany jest do pewnej wspólnoty z Chrystusem. <clears throat> W szczególności cierpio- cierpienia człowieka można łączyć z cierpieniem Chrystusa i to łączenie nie jest już czymś tylko zewnętrznym i metaforycznym, ale jest realnym, re, realnym, realnym zjednoczeniem. To jest coś, co no, taka głęboka teologia cierpienia mówi, owszem, cierpienie może być karą, zasłużoną karą za grzechy, natomiast może być też czymś więcej. Znaczy niewinne cierpienie też się zdarza w świecie i może być ono, jeżeli jest łączone z cierpieniem Chrystusa, to jest pewnym szczególnym rodzajem zjednoczenia człowieka, z, chrześcijanina z Chrystusem. To jest to, to ma bardzo mocne podstawy teologiczne. Mamy w, w, u świętego Pawła mamy taką ideę w, w liście do Kolosan, gdzie święty Paweł mówi, że zadaniem chrześcijan jest dopełniać swoim cierpieniem braki udręk Chrystusa. Także cierpienie człowieka indywidualne jest, ma jakiś udział w tym cierpieniu zbawczym Chrystusa. Głęboka teologia, no między innymi rozwijana przez, przez, przez Jana Pawła drugiego, ale ona pokazuje coś istotnego, tak? To znaczy, że naprawdę jest pewien głęboki sens teologiczny, w którym jednostki łączą się w cierpieniu z Chrystusem, ale w takim razie zbiorowości rozumiane jako suma jednostek także może łączyć się, łączyć się z Chrystusem. I być może to jest jeden z sensów, który można nadać tej formule Polacy Chrystusem narodów. To nie musi być bluźnierstwo, jeżeli rozumiemy, że, że to jest tak naprawdę realne powołanie każdego chrześcijanina. Jednoczenie się, jednoczenie się w cierpieniu z Chrystusem. To jest coś, co, to jest coś, co mamy, mamy teologicznie bardzo, bardzo pogłębione i mamy, mamy to opracowane. Przy takiej interpretacji to jest jakby drugi poziom, tak? Ten poziom polityczny to jest, to jest taka zewnętrzna opowieść, a to jest ta, ta głębsza, która naprawdę pokazuje, pokazuje głęboki teologiczny sens cierpienia indywidualnego, ale skoro indywidualne cierpienie ma sens, a, a naród jest sumą indywiduów, to cierpienie narodu też może, też może mieć taki sens. Ta intuicja została dopełniona przez, przez Jana Pawła drugiego w tej sławnej homilii na Placu Zwycięstwa, gdzie on właśnie włącza cierpienia narodu w, w ofiarę eucharystyczną, to, zna, to znaczy także, także w cierpienie Chrystusa. Także to jest, To nie musi być bluźnierstwo, to może być głęboka, głęboka teologia, teologia cierpienia. Natomiast ta formuła Polski Chrystusa, Chrystusa narodów rzeczywiście może być opacznie rozumiana, znaczy może prowadzić do, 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 do nieporozumień i to wskazywa, wska- jakby to uzasadnia też tą, tą nieufność, o której wspominałem na początku. Mianowicie problem będzie wtedy, jeżeli powiemy, że Polska jako coś ponadindywidualnego, jako państwo albo jako naród rozumiany kolektywnie, łączy się dosłownie z Chrystusem. I w tym momencie dochodzimy do, do, do takiego paradoksu, że e, jeśli, jeśli tak, to Chrystus umarł i zmartwychwstał po to, żeby polskie państwo odzyskało niepodległość, co jest jakimś zgrzytem. Tak? Znaczy to jest, to jest tutaj coś, coś bardzo niepokojącego i na to zwracało uwagę wielu autorów, że tam niewłaściwie rozumiana ta, ta formuła może prowadzić do tego, że my sprowadzimy, yy, sprowadzimy rolę Chrystusa do opiekuna polskiej państwowości. Tak? Że to jest, tu jest coś, tu jest coś umniejszającego i tu jest coś, tu jest coś nie w porządku. I to jest od, od samego początku. Julian Klaczko, Stanisław Tarnowski, wielu komentatorów właśnie, właśnie na to wskazywało, że to jest niebezpieczna redukcja religii do polityki. Um, Zofia Stefanowska, bardzo ważna autorka studium o, o Księgach Narodu i Pielgrzymstwa Polskiego, napisze tak. Jeśli nadrzędnym celem miało być wyzwolenie narodów, nie zaś zbawienie człowieka, to celowi temu trzeba podporządkować nawet eschatologię chrześcijańską. Tak? Jeżeli, no bo teraz, jeżeli będziemy traktowali politycznie zbawienie Polski jako odzyskanie niepodległości, a nie przymie- nowe przymierze z Bogiem, budowę Królestwa Bożego i tak dalej, no to jakby sprowadzamy ten wymiar religijny do wymiaru czysto, czysto politycznego. Podobnie Ryszard, Ryszard Przybylski też jakby ten, ten sam, ten sam problem zauważał, nawet mocniej. Mesjasz, główna postać historii świętej, stał się prefiguracją wydarzenia z historii świeckiej. Tak? I to jest gwałt na chrześcijańskiej koncepcji historii. Rzeczywiście tak jest, ale tylko wtedy, jeżeli pomieszamy oba te porządki. Tak jak pokazywałem, to pierwsze czysto polityczne rozumienie i to drugie czysto religijne rozumienie, oba te, oba te, przy tych obu interpretacjach ta formuła Chrystu, Polski Chrystusa narodów da się zrozumieć i chyba da się bronić. Natomiast dopiero problem jest, jeżeli to, jeżeli to pomieszamy, pomieszamy jedno z drugim. No, ta formuła to jest chyba naj, najtrudniejszy i taki najbardziej e, z, e, zawiły element polskiego mesjanizmu i też naj, najgłośniejszy, wywołujący największe kontrowersje. E, przypomnę, e, Czesław Miłosz w którymś ze swoich esejów pisał, że widzenie księdza Piotra to jest lektura nieprzystojna i żenująca. Kto posługuje się religią Boga człowieka, czyli religią wcielenia, po to, żeby wprowadzić kolektywnego Mesjasza, traci wszelki sens proporcji, wszystkiego już można się po nim spodziewać.
No ja nie jestem pewien, tak? Jeżeli ta analiza, którą tutaj przedstawiłem, jest, jest słuszna, no to przy pewnych znaczeniach otrzymujemy albo dosyć banalną historię Polski wypowiedzianą w języku religijnym, albo naprawdę głęboką teologię cierpienia zbiorowego. No to nie jest ani coś nieprzystojnego, ani żenującego. Może być pomieszanie obu porządków, no ale to już jest, to już jest inna sprawa. W ten sposób zakończyłem omawianie trzech kluczowych pojęć polskiego mesjanizmu: millenaryzmu, misjonizmu i pasjonizmu. W następnym odcinku spróbuję dokonać teologicznego zintegrowania tych trzech pojęć. Dziękuję bardzo.